Witam, witam wszystkich twardzieli i ludzi z Tytanu. 26 listopada 2023 roku w ten niedzielny poranek. Chciałbym pożegnać się w tym roku już ze Ślężą, na pewno ze szczytem. Może jak znajdzie się towarzystwo, to jeszcze półmaraton czarnym szlakiem wokoło Góry Ślęży wpadnie w tym roku, ale raczej już nie przewiduję. Zachęcam Was, moi mili, z tego miejsca do wyznaczenia sobie jakiegoś swojego własnego celu, jakiegoś challenge'u, czyli jakiegoś wyzwania. Ja zaczynam 1 grudnia 30 dni półmaratonów. 30 razy 30 razy 21 km. Taki mam plan, taki mam cel. To jest mój indywidualny. Proszę się nie porównywać ze mną. Porównujcie się zawsze ze sobą, ze swoimi postępami. Wymyślcie sobie, co możecie robić. Spacerować. Mój tato zaczął, słuchajcie, nawet szybciej maszerować, nawet truchtać. 70 lat skończę w styczniu. Cieszę się, że taki cel sobie znalazł. Cieszy się tym, słuchajcie, tak jak ja czasami mogę gadać non-stop o bieganiu, tak mój tato, słuchajcie, po 20 minutach takich marszobiegów zadowolony, szczęśliwy. Bo to są endorfiny dla każdego, jak każdy jakiś wysiłek fizyczny z Was wykona. Więc zobaczcie, co możecie zrobić dla siebie, bo robicie to dla siebie, nie dla innych, dla siebie, dla swojego zdrowia. Pozdrawiam Was ciepło z tego ośnieżonego już tutaj ślężańskiego podnóżka. Bądźcie twardzi, jak zresztą jesteście. Pozdrawiam Was.